Witamy wszystkich! Rozpoczynamy przegląd taktyki dla mapy Przełęcz. Gra toczy się w letniej, górzystej scenerii o charakterystycznym falistym ukształtowaniu terenu. Miejsce to przypomina Kaukaz. I właśnie pod taką nazwą mapa ta została zapowiedziana na forum amerykańskim. Przełęcz to jedna z najstarszych map. Została dodana do gry w aktualizacji zero sześć cztery. W wersji zero osiem zero została ulepszona graficznie. W tym odcinku przedstawimy taktyki prowadzenia walki dla każdej klasy pojazdów. Zaczynamy! Mapę Przełęcz w World of Tanks umownie można podzielić na cztery strefy. Lodowa ścieżka, częściej zwana lodowcem, okrężna droga za górą, zieleń, duży wąwóz oraz most nad doliną. Przeanalizujmy szczegółowo każdy wariant. Zacznijmy od lodowca. Tutaj warto kierować się czołgami ciężkimi i niszczycielami czołgów. Gracze z górnej bazy mają przewagę, gdyż znajdują się na wzniesieniu i mogą grać na wieżę. Prawdę mówiąc, to miejsce może znaleźć się pod ostrzałem artylerii. Nie warto rozpoczynać strzelaniny w D siedem. To miejsce jest dobrze kontrolowane z łączki w zielonej strefie oraz występów obok mostu. Dlatego też, jeśli w tym kierunku pojechało wiele sojuszniczych czołgów, należy od razu reagować i nie pozwolić przeciwnikom wciągnąć się w strzelaninę z ukrycia. Gracze dolnej bazy też nie powinni zatrzymywać się w kwadracie D siedem. Macie wielu kolegów? Ruszajcie na lodowiec. A jeśli zdecydowaliście się zdobyć lodowiec samodzielnie lub z kilkoma sojuszniczymi czołgami, należy dojechać do kwadratu G dziewięć. Tam znajdziecie się na wzniesieniu i grając na wieżę będzie o wiele łatwiej zniszczyć przeciwnika. Przejdźmy do wąwozu. Najkrótsza droga między bazami biegnie właśnie przez wąwóz. Należy o tym pamiętać, jeśli musimy szybko przerwać oblężenie bazy. Ale pamiętajcie, że jest to teren odkryty i przeciwnik łatwo może go ostrzelać, zarówno przy pomocy działa samobieżnego, jak i w inny sposób. Jest to droga dla szybkich czołgów, które podświetlają przejeżdżającego przeciwnika. Stąd też można, a nawet trzeba, rozpocząć ostrzał przeciwnika zmierzającego na południe mapy. Zjeżdżanie w dół na samym początku bitwy grozi szybką porażką i odstawieniem do hangaru. Na taki manewr może sobie pozwolić tylko pluton składający się z trzech czołgów. Przy czym należy od razu gromadzić się pod mostem lub pod zjazdem koło zieleni.
A teraz zobaczmy, jak należy grać na moście. Niebezpiecznie jest stać na krańcach mostu, gdyż są one w zasięgu artylerii. Nawet gdy znajdujecie się za kamieniem, będziecie w strefie rażenia. Pozycję tę warto zajmować tylko wtedy, gdy wróg spieszy na lodowiec oraz gdy jest mało dział samobieżnych. Ten kierunek powinny wybierać czołgi średnie i niszczyciele czołgów. Z mostu można też kontrolować miejsce nad wąwozem, ale czołgi wjeżdżające na most są bardzo narażone na atak z lodowca i z łączki. Gracze z górnej bazy także mogą kontrolować most, zajmując pozycję na górze w kwadracie C trzy. Istnieje bardzo efektywna taktyka zbliżenia się do części mostu nieprzyjaciela. Stosować ją można w plutonie lub z zapewnionym wsparciem aliantów. Zajmując tę pozycję, będziecie kontrolować przeciwnika na lodowcu, a także rozpraszać go na występach obok wąwozu. Jeśli wasze agresywne działania zwróciły uwagę zbyt wielu przeciwników, zawsze możecie delikatnie zjechać z mostu i przejechać na inną flankę. A jak walczyć na zielonej części mapy? Za chwilę się dowiecie. Zieleń to najczęstsze miejsce starcia czołgów ciężkich i średnich. Okrężną drogę otaczają góry i maszyny poruszające się po niej są chronione przed ogniem dział samobieżnych. Jednak pokonanie tej trasy wymaga sporo czasu i po drodze można stracić połowę punktów wytrzymałości, jeśli będziemy nieostrożni. Do podstawowego starcia dochodzi w kwadratach H dwa, J dwa i J trzy. Szybkie czołgi średnie z dolnej bazy powinny od razu zająć łączkę. Dzięki temu będziecie kontrolować przeciwnika, który zjechał do wąwozu, a także będziecie podświetlać czołgi na zieleni, które dopiero zajmują pozycję. Bądźcie uważni i pamiętajcie, że łączkę można obstrzeliwać z wąwozu z pozycji na D siedem, z mostu i ze zjazdu przy wąwozie. Czołgi bazy górnej mogą zająć wzniesienie na J dwa, gdzie grając na wieżę można wymieniać strzały z przeciwnikiem w kwadratach H trzy i J pięć. W obu przypadkach pamiętajcie o artylerii. Nie stójcie w miejscu, nie bądźcie łatwym celem. Podczas ataku lub odwrotu wykorzystajcie te pagórki i nierówności. Można za nimi ukryć kadłub i wymieniać strzały z przeciwnikiem, wychylając tylko wieżę. Na okrężnej drodze jest wiele pozycji i kamieni przy wzgórzach, grając zza których można atakować przeciwnika ogniem krzyżowym. Ta ścieżka będzie także przydatna podczas ataku z górnej bazy. Nie należy grupowo wytaczać się na nieprzyjacielskie niszczyciele czołgów przy moście z kwadratu J pięć, podczas gdy mamy ukrycie w kwadracie J sześć, skąd można bezpiecznie ich atakować. Podsumujmy podstawowe taktyki gry czołgami lekkimi.
Przypomnijmy, że nie należy kierować się do wąwozu na samym początku walki. Aby podświetlić drogę do zieleni, wystarczy przejechać się po skarpie przy wąwozie lub stanąć w krzakach na E cztery dla górnej bazy lub na wzgórzu na G pięć dla dolnej. Dążyć na most warto tylko wtedy, gdy gracie plutonem czołgów lekkich. W ten sposób pomożecie sojusznikom na lodowcu ogniem krzyżowym. Można także pojechać na zieleń i podświetlić czołgi zajmujące balkon. Działa samobieżne. Gdzie stać? Gdzie strzelać? Wskażmy najlepsze miejsca. Na mapie Przełęcz są trzy podstawowe miejsca starcia i wszystkie poniekąd są kontrolowane przez artylerię. Należy o tym pamiętać podczas wyboru kierunku ataku. Przecież działa samobieżne zazwyczaj lokuje się na wzniesieniach obok baz, skąd można nie tylko strzelać we wszystkich kierunkach, ale i skutecznie bronić bazy. Były to podstawowe wskazówki taktyczne dla mapy Przełęcz. Tutaj liczne skały i kamienie obronią Was przed ogniem przeciwnika. Wzniesienia są wspaniałymi miejscami na zasadzki, a kręte drogi pozwalają atakować bazy przeciwnika z wielu stron. Podobało się? Zostawiajcie lajki i piszcie w komentarzach omówienie której mapy chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Niech moc będzie z Wami! Arrivederci!